Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, arcybiskup Lefebvre powtarzał, że tak naprawdę kryterium tego, czy parafia rozwija się, czy nie, przechodzi przez to, czy w tej parafii znajdują się katolickie rodziny, takie prawdziwe katolickie rodziny i czy z tej parafii są powołania kapłańskie i zakonne. Nie liczba parafian, nie jej organizacja, nie materialny wygląd budynków, nie wygoda w tychże budynkach, nie przepych, ale właśnie katolickie rodziny i powołania kapłańskie. W duchowości, którą pozostawił nam arcybiskup, za każdym razem po modlitwie różańcowej przypominamy o tym, prosząc o kapłanów, powołania i święte katolickie rodziny i o to, by było tychże jak najwięcej. Dlatego, że drodzy wierni, tak naprawdę kapłaństwo i katolicka rodzina to jedyny ratunek dla narodu. I warto o tym przypomnieć dziś, w święto świętego Stanisława, naszego głównego patrona. Razem ze świętym Wojciechem orędują za nami w niebie. I chociaż obaj ponieśli śmierć męczeńską, to różnią się co do przesłania, które w tej śmierci nam pozostawili. O ile święty Wojciech jest tym, który wskazuje na misję, cel, powołanie narodu, naszego narodu, jak i każdego innego, który przez wieki był katolickim, a zatem tym celem i misją jest chwała Boża i rozszerzanie się Królestwa Bożego na ziemi, bo rzeczywiście Wojciech poszedł po to, by Królestwo Boże się rozszerzało. O tyle święty Stanisław bardziej aniżeli ten cel i misję pokazuje nam sposób, w jaki to czynić, bowiem oddaje przecież swoje życie za prawo Boże, które musi być przestrzegane. Oddaje życie za to, iż sprzeciwił się władcy, gdy ten nastawał właśnie na świętość i nierozerwalność małżeństwa poprzez swoje decyzje, które prowadziły do rozwiązłości, zdrad, niezgody i do tego wszystkiego, co tak naprawdę zagrażało całemu naszemu życiu społecznemu, całemu narodowi i temu, by ten naród przetrwał aż po dzień dzisiejszy. A zatem święty Stanisław szczególnie w niebie stoi przed nami jako orędownik tej polskiej sprawy, która zaczyna się w rodzinie, w małżeństwie. Tam, gdzie Widzimy kryterium i siłę nie tylko parafii, ale również całego narodu. Gdy Grecja chyliła się ku upadkowi, a wielcy mędrcy zebrali się na Areopagu, ażeby radzić, cóż uczynić dla podratowania będącego w niezbyt dobrej kondycji ich wtedy narodu i państwa, jeden z mędrców, starców milczał, gdy tamci tak mądrze się wypowiadali, jakie wprowadzić reformy i nowe prawa. Na końcu zaś wyjął z kieszeni zgniłe jabłko i rzekł: oto jabłko, które jest zgniłe. Można go pookrajać, ale to nic nie da, zgnilizna pójdzie dalej. Jednak w tym jabłku są jeszcze zdrowe ziarna. I to o te ziarna chodzi, o te pestki z tego jabłka. To tylko to jest w nim zdrowe. Jeśli chcemy uratować nasz kraj, nasze rodziny, nasze społeczeństwo, to musimy zasadzić te pestki na nowo, sadzić te ziarna, a te ziarna to młodzież, to dzieci. Bez tego nie odbuduje się narodu. Drodzy wierni, jakże często my w swej naiwności ulegamy temu współczesnemu, już postmodernistycznemu myśleniu o wielkości państwa, które jest w stanie wypełnić lukę w życiu moralnym człowieka poprzez nadawanie świątobliwych praw. I owszem, wspaniałymi są owe manifestacje, zbieranie podpisów, walka o to, by ustawy zabraniały tego, co jest zbrodnią. To wszystko jest wspaniałe, ale samo z siebie nie odnowi narodu. Doskonałe prawo nie jest w stanie wpłynąć na doskonały naród. To raczej święty naród jest w stanie wpłynąć na święte prawo. Nigdy zatem ta przemiana narodowa, za którą życie oddał święty Stanisław, nie idzie poprzez decyzje odgórne, ale poprzez życie oddolne. To tam zaczyna się to, co najważniejsze. I dlatego też nie możemy nigdy popadać w zniechęcenie czy rozpacz, że nie żyjemy niestety w państwie, którego prawo byłoby Bożym, ponieważ to nie od tego prawa zależy jakość katolickiego życia w Polsce, ale właśnie od jakości życia kapłanów i rodzin. To tu biegnie to kryterium, które wyznacza wartość naszego narodu. Drodzy wierni, mówił polski poeta, pierwsze uczucia matka w sercu budzi, mistrzowie kształcą uczniów, ale matki tworzą ludzi. Stąd też rodzina dla zachowania owych ziaren, które trzeba zasadzić, by z nich na nowo rozkwitał polski naród, jest tą glebą konieczną dla utworzenia nowych ludzi, a rodzice tu szczególnie podkreślona rola matki, niezastąpionymi są w tym dziele pielęgnowania nowego narodowego drzewa. Bowiem w rodzinie zawierają się trzy podstawowe elementy, które każdy obywatel powinien mieć wpojone, nie nakazane. Jeśli będą nakazane, mało są warte i szybko się rozsypią w obliczu różnych przeciwności dziejowych. Jeśli są wpojone, będą na tyle silne, iż ten naród nasz polski zostanie wyzwolony jeszcze z niejemnej niewoli, która i teraz nad nim ciąży. A jakie są to cechy, które rodzina daje dla wzrostu dobrych obywateli? Drodzy wierni, po pierwsze, to jest obraz wierności. Ta najważniejsza cnota narodowa. Zobaczcie, co dzisiaj dzieje się w obliczu różnych przeciwności, wojen i tym podobnych rzeczy. Ludzie nie są wierni swemu narodowi. Być może dlatego, że to, czemu mają być wierni, w ogóle narodem nie jest. Być może dlatego, że tam już jest taka zgnilizna, że nie ma co ratować. A być może dlatego, że właśnie nie mają w sobie tej cnoty wierności, którą w pierwszej kolejności powinni zobaczyć, powinniśmy wszyscy zobaczyć u swych rodziców, dlatego aby ona stała się dla nas oczywistą, a nie dopiero konieczną do zdobycia. Oczywistą na co dzień. Tak jak w małżeństwie zachodzi wierność pomiędzy ojcem, matką, mężem, żoną, tak i właśnie tej wierności nam potrzeba w obliczu naszej ojczyzny, której nie wolno zostawić, gdy pojawiają się zagrożenia, od której nie wolno odwrócić się, gdy przychodzi wojna, ciężar, którą trzeba ratować. Pomijając niektóre konieczne wypadki opuszczenia ojczyzny w obliczu strasznych prześladowań, to jednak mamy tak wiele dumnych przykładów tego, jak wspaniale przez dzieje naszej ojczyzny wielu pozostało, ażeby oddać za nią życie. Dlaczego? Dlatego, że tej wierności nauczyli się w domu. W obliczu dzisiejszej tragedii, jaką są, drodzy wierni, rozwody, jakże warto podkreślić wierność tych, którzy pozostają opuszczeni i którzy dają świadectwo, iż ta wierność realizuje się i musi być zachowana pomimo wszystko, nawet jeżeli w obliczu dzisiejszej mody rodziny są rozbite. Owa wierność małżonków, drodzy wierni, to coś więcej niż tylko prawo kościelne czy prawo Boże objawione nam wprost. Ta wierność małżeńska zapisana jest w samym prawie natury.
A człowiek, jeżeli nie stosuje się do tego, jakim go Pan Bóg stworzył, wiadomo, że cierpieć będzie. Gdy kupimy sobie nowy sprzęt, nową pralkę i nie stosujemy się do instrukcji obsługi, prędzej czy później się to wszystko zepsuje, ponieważ nasze nieumiejętności doprowadzą do komplikacji. I tak samo jest z człowiekiem, który nie patrząc na tę instrukcję, którą Pan Bóg mu dał, za chwilę się psuje od złego używania samego siebie. A w prawie natury wpisana jest owa wierność, jak mówi święty Tomasz z Akwinu, z dwóch powodów. Wierność małżeńska wynika z tego, że rodzice mają obowiązek wobec dzieci, a dzieci mają prawo, ażeby mieli rodziców. I dlatego to prawo natury wpisane jest w normalne funkcjonowanie życia społecznego i nie potrzeba specjalnych bożych nakazów, ażeby zrozumieć, że małżeństwo, nawet niekatolickie, nawet pogańskie, jest nierozerwalne ze względu na porządek naturalny. Drugim bardzo ważnym powodem, dla którego tak należy uważać, jest ta prosta zasada, że dobro wspólne jest ważniejsze od dobra jednostki i dlatego też każde rozejście się małżonków godzi w dobro wspólne. Każde rozejście się małżonków jest raną na całym organizmie społecznym. Jakże warto o tym pamiętać, szczególnie wtedy, gdy nam się wydaje, że możemy walczyć o prawo w Polsce do tego i tamtego, które w jakimś cząstkowym stopniu będzie ratowało całość. Nie. Albo prawo będzie całkowicie Boże, albo w ogóle nie nastąpi owa odnowa, jeżeli to prawo Boże nie zostanie wprowadzone w całości. O czym tu mówię? Mówię tu właśnie o rozwodach, o których my często myślimy, drodzy wierni, jako o tym, że one nas nie mogą dotyczyć. A jeżeli rozwody nie są zgodne z prawem naturalnym, to prawdziwe katolickie państwo i prawo nigdy by na rozwód nie pozwoliło, nawet tym, którzy są innego wyznania, nawet tym, którzy w nic nie wierzą, ponieważ to niszczy naród w jego podstawowej warstwie. Drugą cechą, o którą jakże często, o którą bardzo dzisiaj trudno, to jest, drodzy wierni, obraz hierarchii. Hierarchia jest czymś niezwykle pogwałconym w imię demonicznej demokracji, która nie pozwala w żaden sposób zachowywać prawa Bożego, bo zdanie większości to nie zawsze zdanie Boże, a dziś coraz częściej zdanie większości to zdanie przeciwne temu, czego Pan Bóg od nas się domaga. A właśnie poprzez rodzinę widzimy hierarchię, która pozwala nam Uznać autorytet. Uznać autorytet rodziców, a nade wszystko ojca, który zdobywa się w przypadku rodziców nie tylko przez ten wielki przywilej bycia rodzicem, ale również poprzez własne kształtowanie w sobie cnót, ażeby na ten autorytet ciągle zasługiwać, skorośmy go za nic dostali, wchodząc w rolę ojca, matki, nie mówiąc już o tym wielkim autorytecie kapłańskim. I trzecią, jakże ważną cechą, najważniejszą, drodzy wierni, jest obraz miłości i poświęcenia. Znowu święty Tomasz z Akwinu wielu dzisiaj szokuje, mówiąc, że rodzice mają kochać bardziej siebie nawzajem, aniżeli własne dzieci, po to, aby stać się obrazem miłości Bożej dla tychże dzieci, aby poprzez poświęcenie się dla siebie pokazać, jak należy się poświęcać dla innej matki i innego ojca, to jest dla naszej ziemi, dla naszego narodu, dla naszej historii, dla naszych wartości. Bez tego obrazu miłości w rodzinie trudno później przełożyć owe uczucia i owe postawy na to, co winno charakteryzować prawdziwego patriotę. Nie tylko tego, który potrafi krzyczeć piękne słowa, nie tylko tego, który potrafi mówić wspaniałe frazesy, nie tylko tego, który ma tylko w sobie nienawiść do tych, którzy myślą inaczej i wiąże swoje poglądy ze sprawą polską i gotów jest o nie walczyć bez żadnego rozsądku, ale właśnie ten obraz miłości i poświęcenia ma charakteryzować ostatecznie tego, który kocha ojczyznę, bo przecież o miłość tu idzie. A ten obraz miłości, pomimo wielu trudności, realizuje się w jednym podstawowym słowie, o którym znowu dzisiaj wyuzdane społeczeństwo, pełne nieczystości, wulgaryzmu, przekleństw, pełne brudu już na poziomie językowym, a co dopiero na poziomie myślenia, drodzy wierni, o tym słowie często zapominamy, a jest to wzajemny szacunek, odnoszenie się do siebie z szacunkiem, bez względu na to, jak się te relacje nam układają w rodzinie. Szacunek to słowo zupełnie wyparte z naszej świadomości albo poważnie wyparte, konieczne odnowienia, konieczne restauracji. Zatem, drodzy małżonkowie, Orzeszkowa porównuje was do łodzi, które są związane ze sobą łańcuchem nierozerwalnym. Możemy to porównanie wykorzystać, patrząc na cały naród, bo rzeczywiście naród to flota, a w tej flocie Są owe łodzie powiązane ze sobą łańcuchem. Gdy jedna łódź idzie na dół, ciągnie ją ze sobą, ciągnie drugą. Gdy jedna płynie do przodu, to tę słabszą również pociąga. Kapłani są tymi, którzy trzymają kompas i tylko wtedy, jeżeli owe łodzie wszystkie obiorą jeden kierunek, to pójdziemy naprzód, to naród nasz będzie odnowiony, to owe ziarna znów wydadzą plon. Święty Stanisław umarł za tę sprawę, oddał życie, jest męczennikiem tej sprawy. Stąd szczególnie dziś prośmy go, aby wstawiał się za nami i pozwolił nam tu w Polsce, w naszych bractwowych parafiach cieszyć się wieloma świętymi katolickimi rodzinami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.